Czas na przegląd prasy regionalnej, a my rozpoczynamy, drodzy Państwo, kurierem zawierciańskim, a tutaj spór o kopalnię na ostrzu noża. Nie pierwszy raz zdarza się, że przedsiębiorca walczy w cudzysłowie, albo i czasami nawet nie z cudzysłowem, <laughs> tylko bez, z urzędem. Nie inaczej jest właśnie w tym przypadku. Przedsiębiorca jest zainteresowany budową legalnej kopalni piasku. Problemem stano- problem stanowi studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego dla terenu miasta i gminy Łazy, które dotyczy sołectwa Chruszczobród, Piaski. Okazuje się, że teren, na którym właśnie ma powstać ta legalna kopalnia piasku, należy do tego już przedsiębiorcy. No a na dzisiaj, na to, co dzieje się właśnie teraz, wydobywany jest tam nielegalnie surowiec. No i niestety, drodzy Państwo, nie wygląda to zbyt dobrze. Swoje racje ma przedsiębiorca, swoje racje ma także miasto. Trudno powiedzieć, kiedy budowa kopalni się rozpocznie. Sprawa ciągnie się tak długo, że część dokumentów traci ważność. No i co będzie działo się dalej? O tym wszystkim zapewne Kurier Zawierciański będzie Państwa informował. Więcej informacji oczywiście w numerze. My przechodzimy dalej. Tym razem siedem dni Częstochowa. Moi drodzy, porady wędkarskie. Ja nie wędkuję, ale domyślam się, dla wszystkich miłośników tego sportu będą to bardzo cenne porady. Konserwacja sprzętku, sprzętu wędkarskiego w trzech krokach oczywiście. Krok pierwszy to oględziny, krok drugi to wędzisko, przynęty i kołowrotek, krok trzeci przechowywanie sprzętu. To dobre rady dla tych wszystkich, którzy zimową porą nie wędkują, no bo jest to trudne, aczkolwiek podobno nie niemożliwe. Co robić, żeby w dalszym ciągu czuć tę atmosferę? O tym wszystkim właśnie w tej gazecie siedem dni Częstochowa. My przechodzimy dalej, tym razem Strzelec Opolski, drodzy moi. I tutaj mówi się ściągnij nogę z gazu. Ten pan, dwudziestojednoletni kierowca, nie zrobił tego, ściął dystrybutor gazu na stacji paliw w Jemielnicy. Tak się właśnie wydarzyło. Jazda z nadmierną prędkością. To według policjantów przyczyna wypadku, do którego doszło w sobotę trzydziestego listopada, kwadrans po dwudziestej pierwszej. Całe szczęście kierowcy samochodu nic się nie stało, został ukarany mandatem. Nikomu nic się nie stało, oprócz tego, że wstępnie straty wyceniono na dwadzieścia tysięcy złotych. Więc takie nieściąganie nogi z gazu niestety może kończyć się bardzo, bardzo dotkliwą finansową stratą. Drodzy moi, przechodzimy dalej. Tym razem Twoje Zagłębie, a tutaj galeria elektrownia odrestaurowana. Wiele w naszym regionie jest i nie tylko pewnie w naszym regionie jest miejsc, jest budowli, które nie są niestety odrestaurowywane i które po prostu straszą. A okazuje się, że w Czeladzi nową wizytówką miasta stała się właśnie Galeria Sztuki Współczesnej, Elektrownia. Budynek będący obecną, obecną siedzibą galerii został wybudowany już w latach tysiąc dziewięćset dwa do tysiąc dziewięćset osiem, a w przyszłości w jego murach funkcjonowała zabytkowa elektrownia kopalni Saturn. Dzięki zrealizowaniu tej inwestycji teraz mnóstwo ważnych wydarzeń będzie działo się właśnie w tym budynku. Będą organizowane warsztaty artystyczne, a także przeróżne wystawy. Więcej oczywiście już zachęcam do spojrzenia do Twojego Zagłębia. A my przechodzimy sobie dalej. Tym razem Tygodnik Krapkowicki. I tutaj niewesoło, bo cięcia w oświacie, szykują się cięcia w oświacie, drodzy Państwo. I wielką awanturą zakończyła się próba przeforsowania zmian organizacyjnych w szkołach związanych ze zwolnieniem kadry administracyjnej, jakie proponuje zarząd powiatu. Projekt zdjęto z ostatniej sesji, ale wróci w grudniu, dwudziestego grudnia kolejna sesja po konsultacji ze szkołami. Czy uda się tak tą sprawę w jakiś sposób może nie wiem, rozwiązać? O, czy uda się zrobić tak, żeby dwie strony były zadowolone? Zazwyczaj jest to problem, ale może jakiś konsensus uda się wypracować i może uda się jednak coś zrobić. Problem polega na tym, że po raz pierwszy od lat szykuje się mniejsza subwencja oświatowa i to o czterysta czterdzieści tysięcy złotych. Mimo że mamy mniej uczniów, wydatki wzrosną i te liczby nas zaskoczyły. Tak tłumaczył radnym starosta Maciej Sonik. Co będzie działo się dalej? Z pewnością Tygodnik Krapkowicki będzie o tej sprawie mówił. No i teraz wiadomości rudzkie, drodzy moi. Rudo, rude jest modne. No i rudy był także najmodniejszym kolorem wieczoru. Wszystko za sprawą dwunastu dziewczyn, które nie zamieniłyby go na żaden inny. Ta rudość jest w środku, to nie tylko kolor włosów, to wyjątkowy charakter, podkreślały kandydatki do tytułu Rudej Roku dwa tysiące czternasty. Gala podsumowująca kampanię Modna Ruda odbyła się trzydziestego listopada. Gościem specjalnym była znana modelka Joanna Krupa. Wprawdzie nie ruda, a blondynka, ale dużo o tych rudych wie, bo oczywiście ona tutaj wybierała między innymi rudą roku. Jurorów oczarowała Estera Brożek, rudzianka z Bykowiny, która została ambasadorką miasta. Pozdrawiamy wszystkie rude, pozdrawiamy rudę z Rudy Śląskiej. Drodzy moi, a druga część naszego przeglądu prasy jeszcze dzisiaj w programie.